Marek Kożmiński ogłosił swoją kandydaturę, jeśli chodzi o wybory na prezesa P Z P N. Czy to oznacza, że Zbigniew Boniek będzie zarządzał tak naprawdę P Z P N-em, prezesem z ty-, tylniego siedzenia? Bo wiemy o tym, że Boniek nie może startować w, na trzecią praktycznie kadencję. No właśnie, co dalej z Bońkiem, ponieważ pojawiła się, e, propozycja, żeby, mm, tak naprawdę pracował w Romie, a więc w klubu ze stolicy Włoch. Ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. No właśnie, Marek Kożmiński oficjalnie ogłosił, że startuje w wyborach na prezesa Polskiego Związku Piłki Nożnej. E, wcześniej tak naprawdę no, nie odpowiadał na to, albo wymiga-, wymijająco. E, media pytały się go, czy będzie startował, bo wydaje się, że to jest naturalna tak naprawdę kandydatura. Marek Kożmiński, który jest wiceprezesem P Z P N-u, praktycznie startuje w tych wyborach. Niektórzy mówią, że to będzie kontynuacja jakby takiej władzy Zbigniewa Bońka. Pojawiły się takie głosy tak naprawdę, czy Zbigniew Boniek, który by, gdyby, gdyby pozostał w P Z P N-ie, czy nie będzie sterował tak naprawdę dalej tym P Z P N-em, nie będzie rządził, a jakby tutaj właśnie postać Marka Koźmińskiego, e, no to tylko kwestia praktycznie zmienienia człowieka na stanowisku, tak? Mówimy o tym, że Zbigniew Boniek z-, w-, jakby w świetle polskiego prawa nie może zostać wybrany czy po raz trzeci prezesem P Z P N-u. No więc tak, takie pojawiły się oczywiście głosy. E, co ciekawe, na te praktycznie spekulacje, czy ty, tych, e, tym spekulacjom uciął, to te spekulacje uciął tutaj Zbigniew Boniek, ponieważ Zbigniew Boniek udzielił takiego wywiadu dla włoskiej gazety, gdzie powiedział, że tak naprawdę nie interesuje go, e, tak tutaj, e, sterowaniem praktycznie pe-, m, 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 fotelem prezesa P Z P N z tylnego siedzenia, e, czy pociąganiem praktycznie za sznurki. No i przyznał, że rzeczywiście są takie propozycje, są oferty z Romy, na razie nic nie ma takiego konkretnego, aby objął tam stanowisko na przykład dyrektora sportowego, albo też po prostu zna-, miał jakąś funkcję w tym klubie, tak jeśli chodzi o Romę. E, no, dosyć ciekawa sytuacja. Wiemy o tym, że przecież Zbigniew Boniek, m, praktycznie jego drugi dom to znajduje się we Włoszech. Cała jego rodzina znaj-, mie-, znajduje się, mieszka we Włoszech, żona, dzieci, wnuki. E, natomiast no, teraz jak jest prezesem P Z P N-u, to wiadomo, że mieszka i funkcjonuje w Polsce. Więc kto wie, czy czasem po zakończeniu tej kadencji rzeczywiście nie obejmie jakieś stanowisko w Romie, na przykład dyrektora sportowego. Niewątpliwie Zbigniew Boniek na pewno nie pozostanie bez pracy, bo jest to fachowiec, tak, więc prędzej czy później nie w tym, to w innym klubie na pewno znajdzie zatrudnienie. Nawet się mówi o tym, że może po prostu znaleźć zatrudnienie w organizacjach, tutaj w strukturach UEFA, tak, czy w strukturach FIFA, no bardziej w UEFA. No ale, e, to są jeszcze nieoficjalne informacje. Swego czasu takie były informacje, że Zbigniew Boniek by startował w wyborach tak politycznych do Europarlamentu. E, tak, no ale te m, wybory miały miejsce w tamtym roku, no i one, e, były w czasie, w czasie kiedy Boniek był praktycznie, e, tutaj już czyli był prezesem P Z P N-u, więc to było niemożliwe, tak? Zresztą Zbigniew Boniek nigdy nie deklarował, że chce startować w wyborach, ale nigdy nie mów nigdy, tak? Może to się wszystko praktycznie zmienić. Więc tak wygląda ta sytuacja. Marek Koźmiński rzeczywiście tutaj deklaruje, że chce startować w wyborach na prezesa P Z P N. No zobaczymy, jacy pojawią się tutaj kontrkandydaci, jeśli chodzi o Marka Koźmińskiego. Niewątpliwie ma duże doświadczenie, przede wszystkim jest olimpijczykiem, a więc razem z Jerzym Brzęczkiem i tutaj chociażby Wojtkiem Kowalczykiem zdobyli medal na Igrzyska Olimpijskie w dziewięćdziesiątym drugim roku w Barcelonie. Przez wiele lat jest praktycznie wiceprezesem P Z P, P Z P N-u. Mówiło się też o tym, że w momencie, kiedy na przykład Marek Koźmiński został prezesem, zostałby prezesem P Z P N-u, wtedy Zbigniew Boniek mógłby pełnić jakąś funkcję w P Z P N-ie, na przykład być tutaj tak dyrektorem do spraw szkolenia czy młodzieży i tak dalej. Natomiast, no, no tak powiedziałem, no zobaczymy tak naprawdę, jaką decyzję podejmie Boniek, czy dalej będzie w tych strukturach P Z P N-u, czy wybierze na przykład tutaj pracę w Romie, tak, czy po prostu będzie występował, będzie po prostu tam pełnił funkcję w Romie. Także tak wygląda ta sytuacja, jeśli chodzi o Zbigniewa Bońka. No na razie nie ma tutaj jeszcze takich jakichś po prostu konkretnych kontrkandydatów. Być może na krótko przed tymi wyborami się pojawią. No, mówiło się na przykład o tym, że może startować Jerzy Dudek, tak. Moim zdaniem Jerzy Dudek to jest, na pewno zostanie prezesem P Z P N-u, tylko kwestia jest czasu. Jeśli nie teraz, to może za kilka, za dziesięć lat, za pięć lat, za kilkanaście lat praktycznie, ale moim zdaniem na pewno prędzej czy później Jerzy Dudek zostanie prezesem P Z P N-u. Natomiast wydaje się, że Marek Koźmiński ma bardzo duże szanse, tak żeby zostać prezesem P Z P N-u. Przede wszystkim jest to postać, która raczej się nie naraża tutaj różnego rodzaju właśnie środowiskom. Wiadomo, że przed praktycznie tymi wyborami, jeśli chodzi o prezesa P Z P N-u, no zacznie się liczenie szabel, tak? Kto jakie głosy ma, jeśli chodzi o poparcie, też po prostu tutaj tak polityka pewnie w, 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 wkradnie się, oczywiście polityka, jeśli chodzi o tutaj te związki regionalne, związki po prostu wojewódzkie. No i będzie zebranie praktycznie tak pod koniec, czy jesienią pod koniec tego roku i wtedy zostanie wybrany nowy prezes P Z P N-u, tak, nowy prezes P Z P N-u. Jaka by była tak naprawdę nowa kadencja Marka Koźmińskiego? No oczywiście ciężko jest powiedzieć, tak, no bo nie został jeszcze wybrany. Natomiast raczej nie, można się spodziewać, że to nie będzie jakiejś rewolucji, tak, że nagle po prostu zmieni całkowicie ekstraklasę, nie wiem, będzie tylko dziewięć zespołów w ekstraklasie albo zupełnie z, zmieni po prostu optykę, jeśli chodzi o piłkę nożną. Raczej to będzie kontynuacja właśnie takiej polityki, jaką miał Zbigniew Boniek. Na pewno będzie Marek Koźmiński chciał suwerennie rządzić, wprowadzać swoje elementy. Natomiast niewątpliwie będzie to odmienna tak naprawdę tutaj, e, odmienny praktycznie sposób rządzenia niż Zbigniew Boniek, tak? Niż praktycznie Zbigniew Boniek. No, Zbigniew Boniek znał tak naprawdę i dalej zna tutaj wiele tak naprawdę mocnych person, jeśli chodzi o piłkę w ogóle na szczeblu światowym, tak? Także tutaj rzeczywiście jego moc, pozycja była mocna, bardzo mocno też ugruntowana. Natomiast zobaczymy tak naprawdę, kto zostanie tutaj nowym prezesem P Z P N-u.
No ja na przykład przedstawiałem w jednym z filmików, że może być sytuacja tego typu, że polska reprezentacja zacznie odnosić sukcesy i się okaże, że to, to, to będzie miało miejsce wtedy, kiedy Boniek już nie będzie prezesem P Z P N-u. No i te sukcesy zostaną przypisane do nowego prezesa P Z P N-u. Pamiętajmy, że jakby to ziarno zasiał Zbigniew Boniek. Licznymi tak naprawdę działaniami, to nie chodzi nawet o pierwszą reprezentację, ale o puchar, tak, tutaj Polski, o, jeśli chodzi właśnie o puchar tutaj na Stadionie Narodowym tych dzieci i młodzieży, podniesienie rangę, tak, jeśli chodzi o szkolenie, jeśli chodzi o reformę, jeśli chodzi o kwestie finansowe, to rzeczywiście może spowodować, że ta reprezentacja, żniwa tego przyjdą za dopiero za kilka lat i się okaże, że Zbigniew Boniek już będzie poza P Z P N-em, a wtedy reprezentacja polska będzie odnosiła sukcesy, no a to niewątpliwie sukces praktycznie będzie wtedy Zbigniewa Bońka w dużym stopniu, tak? Oczywiście <laughs> sukces ma wielu ojców, to nie jest powiedziane, że w całości, tak? Natomiast rzeczywiście wiele dokonał tutaj prezes P Z P N-u, tak, Zbigniew Boniek. Wydaje się, że to też, jeśli chodzi o kibiców, to bardzo dobra była kandydatura, tak, i bardzo dobra po prostu prezydent, prezydentura, tak, tutaj bardzo dobre praktycznie tutaj kadencje, dwie kadencje, jeśli chodzi o Zbigniewa Bońka. No, takie naoczne tak naprawdę, czy nauszne, bo można było to usłyszeć, to przede wszystkim ze stadionów podczas meczów reprezentacji, tak, nie było słychać od głosy kibiców, tak, czy po prostu przyśpiewki brzydkie na temat P Z P N-u. Oczywiście ktoś może powiedzieć, że to jest nieznaczące, tak, nie ma to żadnego wpływu, ale to jest też jakby ocena społeczna kibiców, że kibice po prostu postrzegają, że następują zmiany. Są w stanie przyjąć tak tą gorzką e, tabletkę, tak, że po prostu tutaj ta reprezentacja nie odnosi takich sukcesów, ale widzą, że coś jest zrobione, coś jest, idzie do przodu, tak? E, więc rzeczywiście tutaj e, nastąpiły duże zmiany, jeśli chodzi o właśnie o Polski Związek Piłki e, Nożnej, tak? E, także zobaczymy, kto jeszcze po prostu będzie startował, jeśli chodzi o następne, czy w, w, w wybory, jeśli chodzi o prezesa P Z P N-u, jakie pojawiają się tutaj kandydatury, być może pojawiają się też kandydatury ze świata polityki. Ryszard Czarnecki, Richard, jak go nazywa tutaj Zbigniew Boniek, być może on zgłosi swoją kandydaturę, a może jakiś inny po prostu polityk zgłosi swoją chęć. Ale raczej trzeba sobie powiedzieć wprost, że środowisko piłkarskie, środowisko sportowe jest raczej niechętne politykom, przynajmniej żeby byli prezesami P Z P N-u, tak? Oczywiście, no, Roman Ko-, Ko-, tak, Kosecki, no to, to też jest inna sytuacja, tak, ale który był posłem tej Platformy Obywatelskiej, no ale ja mówię tutaj o prezesie P Z P N-u, tak? Była też kandydatura jednego z najbogatszych Polaków, który miał startować, stanąć w szranki praktycznie ze Zbigniewem Bońkiem, no ale to się wydawało, że po prostu to jest raczej mało prawdopodobne, żeby tutaj Zbigniew Boniek przegrał, tak? Jednak tutaj jeśli chodzi o piłkę nożną, to jest dużo po prostu zagadnień, mnóstwo trzeba poświęcić pracy.
No i też jakby funkcja prezesa P Z P N nie zawsze jest wdzięczna, bo musi często po prostu odpierać ataki i krytykę, tak, ze strony właśnie dziennikarzy. To jakby po prostu dzielnie znosił Zbigniew Boniek i cały czas dzielnie znosi, broni też tej reprezentacji, broni też swoich decyzji. Nie wszystkie decyzje, jeśli chodzi o Zbigniewa Bońka, na pewno były udane, ale na pewno ten czas, jeśli chodzi o Adama Nawałkę, tak może poza Mistrzostwami Świata w Rosji, no to można to uznać w jakiś sposób za sukces Zbigniewa Bońka. Ja nie mówię tutaj, że tak nie chcę gloryfikować oczywiście Zbigniewa Bońka, ale na pewno była to po prostu właściwa osoba na właściwym miejscu. Wydaje się, że gdyby po prostu była możliwość tak prawna, żeby Boniek był na trzecią kadencję, to Boniek by został praktycznie tym prezesem P Z P N u na trzecią kadencję. No bo to jest naprawdę ciężka, żmudna praca. Może się wydawać, że po prostu tak, jakieś tam zarobki, że nie wiem, może samochód służbowy czy jakiś apartament jest do, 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 dostępny. Natomiast no wyobraźcie sobie, tak, to wszelka krytyka, jeśli chodzi o właśnie o kibiców, o dziennikarzy, spada na prezesa P Z P N, tak samo za na przykład grę reprezentacji polskiej, tak. No, Zbigniew Boniek podjął decyzję w sprawie selekcjonera, ale nie może odpowiadać za każdy praktycznie mecz reprezentacji Polski. No a wiemy, że często po meczach właśnie są pretensje do prezesa P Z P N u, no ale Zbigniew Boniek jakby do tego się już przywykł, tak. Więc napiszcie w komentarzu, co na ten temat sądzicie, co na ten temat myślicie, czy Zbigniew Boniek powinien dalej być prezesem, gdyby była taka możliwość prawna P Z P N u, czy była to dobra, e, tak naprawdę, e, to, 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 był to dobry czas, e, kiedy dobry czas dla polskiej piłki, dla P Z P N u, tak, kiedy właśnie Boniek był prezesem. Czy Marek Koźmiński właśnie e, zmieni, zrewolucjonizuje polską piłkę, czy to będzie tak naprawdę delikatna zmiana reformy, a nie rewolucja? Jestem ciekaw waszej opinii, napiszcie w komentarzu, co na ten temat sądzicie. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.